Gróbarczyka, a także były wiceminister rybołówstwa w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam wszystkich, witam panią.
Mikrofon troszkę bliżej, żebyśmy się wszyscy dobrze słyszeli. Rok temu Radio Wnet było cały program się cały rok minął. Jak sytuacja, jeżeli chodzi o rybołówstwo, jeżeli chodzi o rybaków, zmieniła się od tamtej pory?
Sytuacja rybaków zmieniła się o tyle, o ile zmieniła ją Unia Europejska swoją polityką rybacką, swoją polityką ochronną, a właściwie jej brakiem, więc zmieniła się na gorsze. I o ile w tamtym roku rozmawialiśmy, że pewne parametry Bałtyku są w już opłakanym stanie, to ta polityka, mówię, dalszych połowów rabunkowych, paszowych doprowadziła do dalszego załamania i w październiku poprzedniego roku Komisja Europejska zamknęła połowy dorsza, już nie tylko dla rybaków komercyjnych, czyli tutaj tych większości, co stoją, ale też dla rybaków rekreacyjnych, czym też spowodowało oczywiście, jak później będziemy pewnie mówić, konieczność rekompensowania tego procesu, do czego się specjalnie od strony ochronnej czy tej traktatowej, o której później powiemy, nie kwapi. Natomiast w tej chwili jest takie wsparcie dla rybaków powszechnie znane zresztą generalnie na świecie, bo wszystkie kraje praktycznie na świecie to wprowadziły z powodu koronawirusa. Więc rybacy dziś mówią, no dobrze, niech będzie ten koronawirus, tylko pytają się, co będzie dalej poza tym koronawirusem, bo tutaj się zapowiada ten rybacki dołek zapowiada się na wiele lat. I to jest pytanie do Unii Europejskiej, jak ona ten problem rozwiąże. My zresztą już pomysły mamy. Koledzy tutaj opowiedzą, jak jakby, no powiedzmy tak otwarcie, przymusić Unię Europejską do zarówno przede wszystkim ochrony zasobów na pierwszym miejscu, a na drugim miejscu do procesów odszkodowawczych, które są tutaj nieuchronne, no bo Unia to taka instytucja, że jak zabrania, to powinna rekompensować. Niemniej jednak, ponieważ tu powiem taką rzecz mało znaną, że zniszczenie ekosystemu na taką skalę, jaki ma miejsce na Bałtyku, a szczególnie wschodnim, to nie jest afera na skalę europejską nawet, tylko to jest afera na skalę światową. Ekosystem Morza Bałtyckiego, oceniany przez ekologów, którzy zniknęli dziwnie jakoś z tego Bałtyku. Kiedyś się nim bardzo interesowali, przyjeżdżali, zaglądali do ładowni rybakom, ile tam ryby tej łowią, żeby nie za dużo, a teraz jak się to wszystko załamało, przy udziale, tak jak mówię, Unii Europejskiej, to całkowicie zniknęli. Niech pani zauważy, że się Bałtykiem w ogóle nie zajmują. Greenpeace, WWF, I
Wczoraj mieliśmy okazję porozmawiać i rozmawialiśmy o pewnej skali związanej z fitoplanktonem tutaj w Bałtyku. Jak to wygląda przez ten ostatni rok, bo wiem, że rok temu też pan o tym mówił i tłumaczył, to może przypomnijmy.
warto przypomnieć w ogóle, co to jest fitoplankton i co on robi.
Tak, przypomnijmy.
Fitoplankton przede wszystkim to jest podstawa piramidy pokarmowej. To jest warunek w ogóle istnienia jakiegokolwiek życia na Bałtyku. I on zależy od zawartości związków azotowo-fosforowych w ekosystemach morskich. I jeżeli tych związków azotowych nie ma, azotowo-fosforowych nie ma, albo jest ich mało, to ten fitoplankton się nie rozwija.
Skąd te związki azotowo-fosforowe się biorą tutaj w fitoplanktonie?
Związki azotowe z wielu źródeł się biorą. Głównie jest to te związki azotowe, fosforowe, które krążą jakby w obiegu takim zamkniętym w Bałtyku. To jest ten obieg pierwotny. Później jest obieg wtórny, czyli dopływ związków azotowo-fosforowych, na przykład z pól rolniczych, ale też ze ścieków bytowych, które są mocno oczyszczane obecnie. I w tej chwili głównym powodem zniknięcia tego azotu i fosforu to są wieloletnie te połowy paszowe, które to poprzez wbudowane w ciało ryby jest ten azot i fosfor w jakimś tam znaczeniu wbudowany. I jeżeli te połowy są prowadzone w sposób niekontrolowany, niebilansowany, niebadany, a tak to miało miejsce w Unii Europejskiej, na Bałtyku, za jej przyczyną zresztą, to te połowy spowodowały taki gwałtowny, niekontrolowany i niebadany odpływ i tego procesu nikt nie zauważył, nikt go nie wskazał i więc to się wszystko załamało. Więc to się wszystko załamało i w tamtym roku już o tym mówiliśmy, że się załamało, a w tym roku się załamało jeszcze bardziej, bo dzisiaj sprawdzałem rano, akurat nowych danych nie było, ale były wczorajsze, to było 2,2 mg na metr sześcienny, a powinno być co najmniej 20.
Przypomnijmy właśnie, że ta skala to jest do liczby 100. Od 20 do 55 mg na metr sześcienny to taka norma powinna być. Kto te dane publikuje i skąd wiemy, że one są wiarygodne i miarodajne?
Przede wszystkim brak tych danych, albo brak dostępu do tych danych, który miał miejsce do tej pory, nie mógł nam pokazać skali tego problemu załamania. Ale okazało się, że naukowcy szwedzcy i polscy zbadali to jednak i podali te dane, więc dla mnie jako dla ichtiologa analiza tych danych jest bardzo prosta, jeżeli ja je mam, ale wcześniej one były tak ukryte, że nikt nie miał do nich dostępu. I jak się wejdzie na internet i poszuka na przykład, co się dzieje z Bałtykiem, czy Bałtyk jest czysty, czy jest zeutrofizowany, czyli czy ma tych związków azotowo-fosforowych dużo, to pani to dziś przeczyta, że Bałtyk jest silnie zeutrofizowanym morzem, a związków azotowo-fosforowych jest nieprawdopodobnie dużo.
Czyli mimo tej skali 2,2 na 100 dalej są takie przekazy, tak?
Tak, no, tak.
Wbrew faktom, już coraz mniej, co prawda, znika to słowo eutrofizacja Bałtyku, ono znika, ja widzę to, że ono znika.
w przestrzeni publicznej?
Oczywiście pod wpływem tego, co się na Bałtyku dzieje, ale także na przykład medialnym takim działaniem, jak dzisiaj mamy z wami przyjemność, gdzie ludzie coraz bardziej się dowiadują, jak to wygląda i te ośrodki, które próbowały to ukrywać i zarabiać na tym, bo przecież oczyszczanie Bałtyku to były pieniądze z Unii Europejskiej, prawda? I to był konkretny interes określonych ludzi, określonych grup.
Tak, my mówimy o Bałtyku tutaj, z naszej strony. Czy podobna sytuacja jest także na Bałtyku przy innych krajach, przy tych krajach skandynawskich? Czy ta skala jest też taka podobna? Czy to dotyczy całego Bałtyku? Czy to są regiony, które możemy podzielić, pociąć na paski, na wycinki?
Tutaj sprawa jest tej materii, że Bałtyk Wschodni został przede wszystkim wyjałowiony z tych związków biogennych. W dłuższej perspektywie to nie był proces tam kilkuletni, kilkunastoletni powiedzmy, co najmniej. Natomiast Bałtyk Zachodni, podlegający wlewom z Morza Północnego, właśnie nasycony między innymi tymi związkami azotowo-fosforowymi, których jest tam o wiele więcej, to Bałtyk Zachodni, środowisko ma się całkiem dobrze. Ryby, pokarm, fitoplankton, tam.
No i powód, przyczyna, dlaczego tak?
No dlatego, że związki azotowo-fosforowe, wlewy z Morza Północnego powodują ciągłe tam zasilanie tego rejonu Bałtyku Zachodniego, bo Bałtyk Zachodni to są właśnie cieśniny duńskie, Skagerrak, Kattegat, no i tam ten Bałtyk Zachodni do Bornholmu, powiedzmy, to tak do linii Bornholmu to się liczy. I tam jest w dobrym stanie to wszystko, ponieważ podlega to ciągłym wlewom. Żeby tutaj ta woda dotarła, natleniona i nasycona tymi biogenami, to potrzeba dużo większych wlewów. Te wlewy są potrzebne, żeby one tu wyszły, to trzeba długotrwałe wiatry, niektóre nie zawsze są. I te wlewy na Bałtyku takie duże, które byśmy sobie życzyli, żeby były, te właśnie zasilające tymi biogenami przede wszystkim uważam, to one się odbywają raz na parę lat. A tam właściwie lekki wiatr już powoduje wlewy i zasilanie tego Bałtyku Zachodniego. Ciągła wymiana wody z Morzem Północnym i zasilanie tymi ożywczymi wlewami.
To, co mnie też wczoraj zastanowiło, to to, co panowie opowiadali, pan Grzegorz Chałubek, który jest naszym gościem, mówił o łososiach, które są w Norwegii i nie tylko w krajach skandynawskich. Mówię tutaj o katalogu związanym z barwami, bo państwo na pewno, nasi słuchacze też jedzą łososie, też często je kupują, ale jak zajrzymy od tej drugiej strony, no to jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o te kolory, na które pewnie państwo też zwracają uwagę podczas zakupów.
Oczywiście tam jest kwestia tych kolorów. Wszyscy mówią, że jaki ten łosoś czerwony, jaki ładny, tym lepszy, tym lepszy, tym lepszy.
Im bardziej czerwony, tym lepszy, tak.
Ja się dowiedziałem od kolegi kilka lat temu, który jest fachowcem w tej branży łososiowej, hodowlanej i powiedział mi taką historię, że jak klient chce kupić łososia, to To zamawia go wcześniej, jeżeli chce mieć określony kolor. I dostaje do ręki taki katalog kolorowy i wybiera sobie z palety barw, tak jak się maluje ściany, prawda? To on sobie wybiera z 16 kolorów, wybiera sobie któryś tam, pokazuje palcem, że taki chce. I ten łosoś jest miesiąc wcześniej, przed sprzedażą, karmiony taką odpowiednią dawką paszy, żeby dokładnie ten kolor z tej palety osiągnął. Tak wygląda produkcja.
Ale to powiedzmy, co jest dodawane do tej karmy, żeby ten kolor akurat taki, a nie inny uzyskać.
Tego akurat nie wiem, ale tak doczytałem kiedyś, że te firmy, które tłumaczą się, że ten kolor jest jednak naturalny, to dodają jakieś tam części skorupiaków, bo te chityny, te skorupki skorupiaków, one barwią. To jest prawdą oczywiście w naturze, ale jak sprowadzić te skorupiaki do paszy, to już jest ich tajemnica.
Teraz musimy spojrzeć na sprawy bardziej szeroko. Mówię tutaj o tym, że jest pan doradcą ministra Marka Gróbarczyka, który odpowiada za żeglugę śródlądową, za te sprawy morskie. I panowie się spotykają i o czym panowie rozmawiają? Jakie są główne tematy waszych rozmów?
No ja się zajmuję rybołówstwem, więc się rozmawia o rybołówstwie. W rybołówstwie jest bardzo wiele problemów, głównie związanych z Unią Europejską. Pan minister jest zorientowany bardzo mocno w tej sprawie, ponieważ był kilka ładnych lat, chyba 6, jeżeli dobrze liczę, europosłem i właśnie w Komisji Rybackiej.
Europosłem, tak.
Także to jest dużej, dużej klasy fachowiec, jeżeli chodzi o te prawo europejskie. Ja z kolei tak bardziej tutaj jestem związany z tymi krajowymi sprawami.
To inaczej, to co zrobić, żeby połowy przemysłowe się nie odbywały? Czy one nadal się odbywają na taką dużą skalę, czy jednak trochę to zostało przystopowane?
Powiem pani taki przypadek z dawnych lat, jak to kiedyś wyglądało. Polscy rybacy właśnie w walce z połowami paszowymi dostali ofertę w Parlamencie Europejskim, żeby dokonać takiego odczytu tam wizjonerskiego takiego działania polegającego na tym, żeby stwierdzić, że połowy paszowe doprowadzą do załamania kiedyś Bałtyku. To było w 2010 roku, kiedy ryby się miały jeszcze całkiem nieźle i na Bałtyku. I kolega tutaj pana Dettlaffa,
Z którym będziemy rozmawiać niedługo.
tak, podam nawet nazwisko tego rybaka, bo uważam, że powinni go rybacy w Polsce znać, bo to zrobił naprawdę dobrą rzecz. To był Wojtek Piper z Jastarni. Miał odczyt właśnie tam w Parlamencie Europejskim i powiedział w pewnym momencie, że te połowy doprowadzą do ruiny Bałtyku i taka dłuższą miał wypowiedź, emocjonalną, jak to Wojtek. Bardzo dobrą. I na to wstał duński europoseł, duński, i powiedział W odpowiedzi na jego tą całą tą prezentację powiedział, że proszę pana, ale przecież norweskie łososie też muszą coś jeść. Ja się zastanawiałem wtedy właśnie w 2010 roku, tak powiem otwarcie, tak jak myślę, że skąd się wzięła ta bezczelność tego duńskiego europosła. Bo przecież mógł zmilczeć to, przecież my wyjechaliśmy później z tej Brukseli, ślad zaginął, nikt się tym nie interesował, oczywiście jak to w Parlamencie Europejskim. Trudny temat. Ale on wstał i jednak zaczepił tego polskiego rybaka, że te duńskie, te norweskie łososie muszą też coś jeść. I się tak zastanawiałem, no oczywiście to wynika może z jakiejś też, nie wiem, jakiejś osobistej buty, czy tego charakteru tego Duńczyka, ale myślę, że tam było coś więcej, że jednak to lobby, <clears throat> które w tym Parlamencie Europejskim było, no kazało mu wstać, prawda, i wypowiedzieć się nawet w ten temat, na który nie musiał się wypowiadać, bo to powiedzmy nie miało tam większego znaczenia akurat dla przebiegu.
No to jak jest z tymi paszowcami dziś?
A dzisiaj jest tak, że chciałbym się z tym posłem spotkać, z tym Duńczykiem. Ja bym chciał spojrzeć mu dzisiaj w oczy, żeby on mi dziś to powiedział, że norweskie łososie muszą coś jeść.
Ale one nadal pływają?
No pływają. Oczywiście, że pływają.
Na mniejszą skalę niż przed laty, czy dalej tak samo intensywnie?
Ja powiem pani, stały się nawet takie rzeczy, że szwedzkie radio, co kiedyś nie do pomyślenia w ogóle było, że szwedzkie radio zrobiło śledztwo w takim porcie duńskim, Skagen, tam gdzie się rozładowuje głównie te połowy paszowe. I tam po prostu to śledztwo ci dziennikarze wykryli takie nieprawidłowości, zarówno co do jakościowych tam zmian w ładowniach, jak i do ilościowych, po prostu przekręty, jak to się mówi kolokwialnie.
Czyli Unia Europejska nie blokuje tych połowów przemysłowych.
Mało tego, na ten rok nawet naukowcy, którzy współpracują z Unią Europejską, zaproponowali wzrost kwot połowowych na szprota, czyli na tą paszę. Wzrost. Pomimo że na Bałtyku naukowcy mówią, że szprota też już zaczyna wymierać, to naukowcy, te lobby jest tak silne, że wbrew faktom, wbrew załamaniu ekosystemu postępującemu, potrafią podnieść te połowy też chyba w tym kierunku, żeby pokazać, że jak podnosimy te kwoty, to znaczy nie jest z nimi aż tak źle.
Duże wyzwanie dla resortu Marka Gróbarczyka, a także dla całego rządu, żeby do tego nie dochodziło. Czy państwa powinny same zarządzać rybołówstwem według pana?
Może niekoniecznie same, bo to jednak jest jakiś wspólny akwen, więc taka wolna amerykanka każda nie powinna, ale polityka unijna przede wszystkim powinna być sprecyzowana, zdefiniowana. Te problemy, o których dziś mówimy, one powinny dotrzeć do Unii Europejskiej i nie tak jak dziś czytamy w internecie, że Bałtyk jest brudny, tylko ma dotrzeć informacja, że jest zbyt czysty, żeby produkował ryby i ta polityka powinna być prowadzona wspólnie, razem, uczciwie, a nie, że się wszyscy oszukują nawzajem i mówią zupełnie inne rzeczy, więc nie można diagnozy żadnej.
I jeszcze na koniec, Bałtyk jest zbyt czysty. To jest taki film, informacja związana z pana wypowiedzią.
Bo czasami pojawiają się takie informacje, że Bałtyk to morze brudne, że ryby stąd są skażone, niebezpieczne.
Ryby, te wszystkie zagrożenia, o których się mówi na Bałtyku, no to temat ten, powiedzmy, tych biogenów i fitoplanktonów to mieliśmy opracowany, tego jest mało. Natomiast jeżeli chodzi o zagrożenia chemiczne, o których się mówi, to są wszystko zagrożenia, podkreślam, potencjalne. One mogą nastąpić, ale do tej pory nie nastąpiły. Gdzieś tam ta broń jest zatopiona, nie wiadomo, czy ona działa, czy nie działa. Wszystkie badania chemiczne.
Bałtyk jest czysty.
Bałtyk jest czysty, ja twierdzę, że nawet za czysty, ponieważ nie produkuje ryb.
O tym mówił Grzegorz Chałupek, były wiceminister rybołówstwa w rządzie Jarosława Kaczyńskiego, a teraz doradca ministra Marka Gróbarczyka, odpowiedzialnego za sprawy morskie, za żeglugę śródlądową, także rybak, ichtiolog. Dużo tego można by wymieniać. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.